Cześć, witajcie ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem L J i tam gdzieś z tyłu jest ze mną Pawlos.
Siemano.
To jest taki nasz mechanik, ogarniacz i tak dalej, to po prostu mi tutaj pomaga z taką małą jedną rzeczą, ponieważ domyślacie się pewnie gdzie jest, no chociaż to po nazwie mogliście się w sumie domyśleć. Jestem na swoim serwerze, look at this shit, tu są moje głowy, tam są moje posągi, normalnie pomarańczowo jest.
Jej.
Powiem wam tak, no i sam pierw, bo jest troszkę rzeczy do omawiania, powiem wam wszystko tak naprawdę, co chyba musicie wiedzieć, co mi tutaj Paweł zresztą powiedział, że masz kuźwa powiedzieć, więc ja powiem.
Pięknie.
Tak, to, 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 będę, to, to będzie zły i mnie wtedy wyrzuci, więc ja muszę to powiedzieć. I P jest oczywiście w opisie, pewnie będzie jeszcze w tytule filmu, tak więc to się nie martwca, jeżeli chodzi tam o I P, wszystko będziecie wiedzieć, jak kuźwa nie wiecie, no to, to ślepi musicie być, nieistotne, tak czy siak. Start serwera, tak, no bo pewnie pomyślicie, no kurde, jest serwer, jest I P, pewnie nie możecie wbić. No start serwera będzie w tą niedzielę o godzinie czternastej, czyli tak to widzicie, tak, w sobotę to będziecie widzieć, no to start serwera jest jutro o godzinie czternastej, punktualnie o godzinie czternastej zaczynamy. Dla wszystkich osób, y, które będą, y, tak trzeba zaznaczyć, że to będzie dla premium. Przez pierwszy tydzień będzie dla premium. To od razu mówię, żeby wszyscy gracze, którzy nie mają premium Minecrafta, żeby się nie, nie smucili, że nie mogą wbić, ponieważ otwarcie będzie jeszcze jak, jak będzie premium, ale później po tygodniu gdzieś będzie dostępne dla wszystkich, więc nie płakać, będzie dobrze.
No.
To jest właśnie jedna z najważniejszych w sumie spraw, jeżeli chodzi o start serwera, czyli pamiętajcie, jutro godzina czternasta. I teraz tak, pokażę wam tutaj taką jedną fajną rzecz. Tutaj mamy menu. Jak sobie wpiszecie ukośnik menu, to takie macie tutaj właśnie menu i tutaj macie tak, macie tutaj jakby rangi, tak, macie gracza, macie V I P-a, macie YouTube'a i macie craftingi. Tutaj jeszcze jest regulaminek, który mam nadzieję, że większość z was tutaj wam pokażę, proszę bardzo, jest ładny regulaminek, mam nadzieję, że większość z was się z tym regulaminem zapozna, żeby potem nie było, ej, dostałem bana czy coś tam innego, nie bij mnie tą głową. Tak więc radzę się za, zapoznać z tą rangą, żeby, rangą kuźwa, z regulaminem, żeby potem nie było po prostu spiny o jakieś tam bany czy jakieś inne ciulstwa.
Puk, puk. Już pusto.
Dobra. E, kolejną rzeczą tutaj...
Ale bany będziemy używać w ostateczności. Przepraszam, że ci przerwę tak jeszcze w słowo.
Tak, nie, no spoko, spoko, mów, mów.
E, Jest jeszcze system ostrzeżeń. E, Działa to mniej więcej tak, że gracz ma dwie szanse, żeby się opamiętać przed tym, jak wyrwie bana.
No, także to już dla takich upartych naprawdę.
Pierwsze to jest ostrzeżenie, a po drugim ostrzeżeniu jest kick z serwera. I to jest ostatnie ostrzeżenie.
Hmm.
Przy trzecim występku dostajecie bana na jeden dzień.
No i masz przerąbane wtedy.
No chyba, że chyba, że jest reklama, no to, no to permik i, i, i coś robisz, no nic nie zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie?
Tak. Odnośnie jeszcze tutaj menu, no to tak sobie, jak sobie wejdziecie na przykład właśnie w gracza, no to macie tutaj opis, tak? Ranga gracz, jest to podstawowa ranga do serwera, bla, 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 bla. Możecie sobie tu ogólnie poczytać wszystko, że macie dostępną tam jedną działkę i tak dalej. To jest ranga chyba, którą chyba każdy gracz, który, który wejdzie, będzie miał, tak?
Taka podst-, no, podstawowa taka.
Tak, gracz to jest, no to jest gracz, tak.
V I P-a możecie sobie y, zakupić y, poprzez S M S a, y, kosztuje tam trzynaście pięćdziesiąt, to jest na miesiąc. Jeżeli ktoś będzie chciał, wtedy chyba, y, wtedy macie trzy działki, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, tak, maksymalnie trzy działki. A działki są dość duże, bo, bo wymiary działek, no.
Tak, maksymalnie trzy działki. Y, to zaraz przejdziemy do działek, to wszystko zobaczycie, jak to wszystko wygląda. YouTube, no to, no to głównie chyba dla mnie, ewentualnie dla tam dla jakichś, nie wiem, może dla, dla, dla Verteza, jak będzie chciał być, albo dla kogoś.
Głównie.
No i macie tutaj craftingi, to jest bardzo fajna tutaj zakładeczka. Macie właśnie odnośnie tych działek, działek, tak? Macie tutaj działkomat i żeby stworzyć działkomat, potrzebujecie dziewięć bloków węgla dookoła i blok diaksów w środku. Ja wam tutaj pokażę, bo, bo tu jest ładnie taki crafting zrobiony, proszę bardzo, crafting działkomatu.
To widać tu.
Bloki węgla i na, na, na środku blok diaksowy, tak żeby nie było za łatwo na początku i macie wtedy taki jukebox, który jest podpisany działkomat, tak pięknie, ładnie to jest podpisany, ja zresztą go mam również w ekwipunku i wam go zaraz oczywiście zaprezentuję. Co ja tam jeszcze to miałem pokazać? Aha, tutaj mamy książkę, którą jeżeli wydropi wam, yy, czekaj, jak to było, że wydropi cygana, tak?
Yy, skrzy-, nie całkiem.
Nie, ze skrzyni, sorry, ze skrzyni, dobra, tak.
Ze skrzyni, którą kupujesz u tego cygana, no bo cygan, no to wiesz.
Tak, tak. Tutaj mamy takiego gościa, co jest cyganem, tak, tutaj sobie w kącie stoi, żeby go nikt kuźwa nie widział i tutaj u niego możecie kupić tak zwaną skrzynię cienia, tak, czyli macie tutaj do wyboru jakieś różne rzeczy, które mam, mogą z tego wypaść, no i ogólnie może wam z tego wypaść też właśnie książeczka do V I P-a i wtedy dostaniecie V I P-a na siedem dni. Jak macie taką książkę, wpisujecie sobie ukośnik książka i macie V I P-a na siedem dni. To jest taki dodatkowy bajer, że na przykład nie musicie typu hajsu na przykład wydawać, tylko możecie jakoś sobie w grze to ogarnąć, nie? E, oczywiście taka skrzynia kosztuje stack L J Coinsów, to jest taka podstawowa w sumie ym, waluta na serwerze, tak.
Mhm. Waluta na serwerze.
No i w sumie przy pomocy tego się wszystko tutaj kupuje. Tutaj proszę bardzo, mamy taki ładny, y, sklepik, proszę bardzo. Jak tutaj, że nieczynny dla wersji jeden osiem. Dokładnie, pamiętajcie, żeby wa-, grać na wersji jeden siedem w górę. E, po, znaczy jeden siedem na przykład dziesięć, tak jak ja mam, ponieważ, y, przy innych wersjach właśnie jeden osiem niestety potrafi wszystko tutaj, y, się skraszować. Niektóre bloki nie chcą po prostu jakoś kompatybilne i tak dalej, żeby potem nie było płaczu, ej, skraszowało mi, dlaczego.
Wydupcyć.
Tak więc to jest taka informacja dla was. No i mamy tutaj zdzisia, proszę bardzo, tutaj mamy jakieś ziemniaczki, marcheweczki i wszystkim płacimy oczywiście te L J Coinsy, proszę bardzo, tutaj mamy jakąś jadzie, to jakieś zielarstwo, y, tutaj mamy Adama od, od drewna i różnych takich innych fajnych bloków i mamy Alfredo, takich magicznych, proszę bardzo, jakieś książeczki z enchantami i tak dalej.
Marycha.
Tutaj mamy jeszcze dwóch, y, gości, czyli tu jest bankier.
Tu mamy rodzeństwo. Jak?
Tak, to jest rodzeństwo, nie?
Znaczy nie rodzeństwo, to, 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 to nie, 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 bo to bratowa to nie rodzeństwo, to, to bardziej szwagierka, czy, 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 czy...
Ja się nie, ja się nie bawię w...
Nie, nie wypowiadam się.
Nie, nieważne, dobra.
Czemu się one na mnie gapią?
E, I tak, w ten sposób możecie zdobyć właśnie L J Coinsy, czyli na przykład macie tutaj stack, em, drewna i dwa L J Coinsy i tutaj jak macie jakiś stack innego drewna, to jakiś dirt, złoto i każda jakiś tam inny przedmiot, y, Inną wartość L J Coinsów wam, yy, da po prostu. A tutaj ta bratowa, to co ona miała? Aha, no i tutaj bratowa ma coś takiego, wymiana, tak, to, to słownie, taki kantorek.
Y, wymiana. Coś jak kantor. Wiesz, y, ta pani ma lepkie, lepkie palce. Jeżeli macie za dużo L J Coinsów i nie macie co z nimi robić, możecie je zamienić na L J kryształy. I w drugą stronę, jeżeli macie L J kryształ, możecie zamienić na coinsy, żeby je wydawać.
Tak.
Ten L J kryształ, no.
Taki zarąbisty rzecz, tak, taka zarąbista rzecz, to jest jeden kryształek sześćdziesiąt cztery, czyli no w sumie wychodzi na, na to samo tak naprawdę. No i od razu przy okazji można so-, sobie za pół staka, y, coinsów kupić na przykład działkomat, jeżeli ktoś, nie wiem, nie chce kopać, y, węgla i szukać diaksów, no to może sobie po prostu ogarnąć coinsy i, i sobie po prostu działkomat u naszej bratowej bankierki kupić.
Mhm.
Dzień dobry, bardzo pani ładna, do widzenia.
No.
Dobra, kolej-, <laughs> kolejną rzeczą, którą w sumie ja bym chciał wam pokazać, tutaj mi specjalnie Pawlos przygotował, proszę bardzo, to jest broń, która się nazywa tak jak u mnie moja pierwsza kosa w C S-ie, czyli First One Bicek ze StatTrakiem, kuźwa nawet, którego nie mam w sobie. No już trzech graczy niestety zginęło, z, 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 że tak powiem, z tej broni, ale to
Gracz to jeden, ale trzy kile, kuźwa.
cicho, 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 nieważne. <laughs> Dobra, idziemy teraz tutaj.
Chcesz pokazać? Nie chcesz.
Nie, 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 aha, odnośnie skrzynek jeszcze, bo tak zaczęliśmy mówić i nie pokazaliśmy. Tu mamy skrzynię cienia, patrz.
No.
Ja mamy skrzynię cienia, otwieramy tą skrzynię ciała, pół, pół ciała, tak.
No, jest cenna.
I ona tak losuje, losuje, losuje.
Działa.
Cóż mi to wylosuje? I wylosuje mi... Proszę bardzo, mam, y, te, jak one się nazywają, te, no... Y, y, tory, właśnie, tory, dokładnie, to są tory, więc możecie wygrać sobie tory na przykład i zrobić sobie kolejkę górską.
Railsy. Tory.
To jest akurat słabe, ale ja, ja nie mam farta do otwierania skrzynek, wy na pewno będziecie mieli.
Tak. I najbardziej cennym itemem jest właśnie ta kosa ze StatTrakiem, z podpisem L J-a, First One, Bicek.
A ją w ogóle właśnie gdzieś można zdobyć?
No właśnie ona dropi ze skrzyni.
A, właśnie, czekajcie, to, to tego nie powiedziałem, właśnie, ona tutaj, czekajcie, tu gdzieś przelatuje. To tak nie widać było. O, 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 patrz, patrz, chyba mi wypadnie. Ale blisko było. Praktycznie kosa mi wydropiła. <laughs> No, tak więc możecie ją wydropić sobie ze skrzyni cienia, możecie mieć taką zarąbistą kosę, ten Unbreaking Sharpness i proszę bardzo, ze StatTrakiem.
No. No. Możecie, możecie też oczywiście dropnąć działkomat, diaksy, możecie dropnąć, y, jakieś...
Tak, jest bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy. Tutaj jeszcze chciałem tylko jedną rzecz pokazać, e, bo normalnie jak się zalogujecie, no ja wam może teraz tak nie będę tego pokazywał, e, tam na samej górze się respicie i patrzycie się centralnie w dół. I widzicie oczywiście tutaj moje logo i widzicie tutaj, e, mordkę taką moją tutaj ze, ze szkła zrobiona, więc myślę, że całkiem spoko. I po zalogowaniu się normalnie pojawiacie się tutaj. O, właśnie teraz się tutaj przeteleportowałem, proszę bardzo. Jest tutaj, o co tu jest? O, wpisz spawn, proszę bardzo, wpisz spawn, wpisz spawn, kolego i graczu, tak. Szanujemy wszystkich i tutaj widzicie coś takiego, tak? Możecie na sam początek, po prostu jak wbijecie na serwer, widzicie mój ryj.
Tak.
E, tak więc wpisujemy sobie spawn.
Tak bardzo ich szanujemy, że, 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 że zamykamy ich na starcie w takiej czarnej klatce. No ale dobra.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, e, pokażmy może w takim razie, do czego służą takie L J żetony. L J żetony, czekaj, też można z coinsami kupić, czy...
No, tylko można je kupić przez L J Coinsy.
Tak, dobra, no spoko.
Tuż przy tym jest krupierka Helena.
Okej, okej. Aha, tutaj mamy właśnie, tutaj mamy krupiarkę, dobrze.
Ta paniusia sprzedaje właśnie żetony.
Ona nam tutaj sprzedaje żetonki, proszę bardzo, tu pięć żetonków, tu dziesięć, im więcej dacie L J Coinsów, tym więcej żetonków będziecie mieli. No i tu mamy coś takiego jak właśnie taki, taki, taki fajny sprzęcik do hazardu, tak, no coś jak jackpot, proszę bardzo.
Jackpot.
Wrzucamy sobie takiego żetonka i tutaj losują się przedmioty. Jeżeli będą trzy takie same przedmioty, albo chyba z takiej samej kategorii, to coś tam fajnego może wylecieć. No ale niestety ja oczywiście nie mam szczęścia, więc to jest istotne. No i macie tutaj takie dwie maszyny, więc to jest też całkiem spoko, że nie trzeba czekać, aż jedna osoba skończy, tylko nawet dwie osoby mogą stać przy hazardzie.
Tak.
No to, to polecam, polecam.
Mm.
Ja tu jeszcze nie wygrałem, ale, ale już tam, kto to? Na, Najacz chyba wygrał wtedy, chyba dwa razy z rzędu rąbaniec.
Najacz wygrał nasz moderator, tak?
No, także pozdrawiamy, tak, no kurczę, farciarz i, i tyle.
Pozdrawiam.
Mamy tutaj również plecaczek, który tam gdzieś u tego cygana można sobie zakupić. To jak wiecie, gdzieś idziecie na wyprawę, macie taki, taki duży plecaczek i bardzo to jest na pewno e, przydatne na jakieś właśnie wyprawy.
Jest wygodne.
Pokażę właśnie tutaj, macie takie guziczki na spawnie, gdzie do jakichś losowych e, terenów was przenosi. No sobie po prostu klikamy.
Ordów cię tak.
I jesteśmy akurat na jakimś biomie zimowym, proszę bardzo. To nie jest akurat mój ulubiony biom, ale powiedzmy, że, że ktoś lubi, ja nie będę oceniał. No i jesteśmy sobie na takim terenie.
Ale na czasie, bo idą święta.
Uuu, całkiem. Tak, bardzo na czasie święta, te sprawy, patrz.
Dlatego też serwer otwieramy w Mikołajki.
Tak, patrzcie jak, patrzcie jak to ładnie, patrzcie jak to ładnie wygląda.
Taki prezent dla was.
I teraz, mając taki działkomat, stawiacie sobie ten działkomat, wyskakuje działka, place it, dokładnie. I teraz macie tą działkę. I teraz, żeby zobaczyć sobie, jaka, jak wielka jest ta działka, to wpisujecie sobie, weź mnie przypomnij, bo jestem ślepy, głuchy.
P S Visualize, czyli Visualize, tak po polskiemu.
<laughs> Visualize, proszę bardzo, P S Visualize i teraz, proszę bardzo, zaraz nam się tutaj pokaże nasza działeczka, która jest całkiem spora. Jak widzicie, tutaj się pojawiają takie szklane prążki.
One znikają i nic nie zmieniają, więc nie musicie się bać.
Tak, one z...
Każdy to można wpisać.
Tak, nie bójcie się, że coś wam zniknie czy coś. Pokazuję wam, jaka jest duża wasza działka. No jest całkiem spora, jakby nie patrzeć. Można sobie całkiem fajny domeczek zbudować. Ile tam po trzydziestu sekundach chyba znika, tak? Czy ile?
E, tak, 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 tak.
No.
I wszystko, i informacje o tym macie też pod ukośnik działka, prawda? E, piszę, że działka ma wymiar dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, zresztą też w wiadomościach na czacie co jakiś czas się wyświetla.
A, no tak. No tak.
E, żeby kogoś dodać, wpisujecie P S allow, czyli pozwolić mu wejść.
Mhm.
E, nie dodawajcie osób, których nie znacie i randomowo ściągacie z czatu, bo mogą was oszukać i za to nie ma bana.
No na pewno. Jeszcze będzie jakiś griefing albo coś, kuźwa.
Żebyście się potem nie truli, no L J Holo ukradli mnie i, i, co, i co z tym zrobisz, nie?
Tak, tak, tak. Żeby nie było. Jak już kogoś wpuszczacie, to na swoją odpowiedzialność i my za to nie ponosimy żadnych, że tak powiem, yy, odpowiedzialności w ogóle.
E,
No i oczywiście jak macie już tą działeczkę, to możecie sobie tylko wy i, i wy zbić sobie właśnie ten bloczek i działka po prostu w tym momencie jakby nie istnieje i mogą wam tu wszystko tak naprawdę poniszczyć, co żeście tam zrobili, czy potwierać skrzynki i tak dalej.
no. No.
Na działce ogólnie, jak macie tą działkę postawioną, yy, nikt wam nie może tam nic zniszczyć, otwierać skrzynek, ale za to na przykład mogą, mogą wam tam normalnie chodzić i mogą was zabić. Tak więc yy, uwaga.
Tak, trzeba się bronić.
Tak więc uwaga, trzeba się bronić, ale przynajmniej nie, nie stracicie ważnych rzeczy na przykład gdzieś tam ze skrzynek, więc to jest akurat całkiem e, spoko.
No.
Dobra, skrzynki są.
No, chyba że kiedyś w przyszłych edycjach wybierzecie sobie, że chcecie hard survivala, to w ogóle możemy usunąć działki i każdy robi na żywca.
Ta, jolo, kurde. No, tak więc w sumie tak pokrótce, może nie pokrótce, bo trwa materiał już ponad trzynaście minut, ale to jest istotne. E, wymieniliśmy tak naprawdę chyba wszystkie najważniejsze informacje, które są.
No.
Ogólnie jedna taka bardzo ważna jeszcze informacja, tak co mi tutaj Pawlos mówił, żeby a, powiedzieć. Nie sugerujcie się do końca tymi wszystkimi itemami mimo wszystko, ponieważ serwer w dalszym ciągu jednak gdzieś tam y, jakieś wprowadzane są poprawki, rozwija się właśnie i mm, no, mogą niektóre przedmioty ulec zmianie.
Rozwija się.
Nie muszą, ale mogą, więc na przykład do końca się tak, nie wiem, nie przywiązujcie, że, że, że L J Coins może wygląda tak, może wyglądać inaczej, chociaż pomarańczowy jest mój ulubiony, więc raczej się nie zmieni, ale chodzi o jakieś tam, nie wiem, nazwy czy coś tam innego może y, wyjść.
Spokojnie, wiem, żebyś mnie zabił, gdybym zmienił ten kolorek. <laughs>
<laughs> Dokładnie. No i ogólnie no, nie mogę go zabić, niestety, ja, ja mam cały czas beg...
Możesz.
Co, co? Ja mogę?
Możesz, broń się!
A, ku... Co mnie? Czekaj, coś mi wyskoczyło, ja ci kliknąłem.
Coś mi wysko... Właśnie.
<laughs>
A, to jest trade. Jeżeli klikniecie na siebie shift i prawy, możecie się wymieniać itemami.
Uuu.
Możecie sobie coś włożyć, dać na zielone, accept, daj accept i wymienimy się szkłem.
Okej. Okej. Okay. Hehe.
To jest wygodne, bo nie ma na spawnie wymieniarek.
No to widzicie. No spoko.
Nie ma wymieniarek, a jeżeli chcecie coś wymienić, no to...
To jest też coś, kwestia taka, że, że jak macie kogoś tam po prostu i nie chcecie wyrzucać, żeby ktoś wam to na przykład zabrał, no to możecie sobie takiego trade'a pierdutnąć, nie? Bezpie- bezpieczniejsza w sumie droga, nie?
Nie, nie, ty oszuście.
Ja nie mam game moda.
Oszuście, G M A masz, G M A masz.
Nie mam game moda. No nie mam. No, no zero mam, mam, mam serduszka, mam życie wszystko. O Jezus Maria!
Ale masz fałkę. Masz fałkę w pistolet. Oszuście, oszuście.
Dalej nie mogę.
Co, co? Oj, rozłączyło mnie.
<laughs> Dobrze, tak więc ludziska, to pokrótce było tyle. Widzimy się jutro o godzinie czternastej. Nie zapomnijcie wbić, będę na pewno jakąś relację mini nagrywał z tego e, rozpoczęcia. E, na pewno rozdamy e, jakieś parę rzeczy, nie wiem, jakieś skrzyneczki, jakieś końce, jakieś e, może jakieś działki, tak? Coś tam będzie może?
Mhm, może, może.
No, tak więc, tak więc najróżniejsze rzeczy będziecie mogli wygrać, e, jeżeli tam wbijecie.
No.
Tak więc,
Pierwsze dwa V I P-y, które w ogóle pojawią się na serwerze, dostaną od nas pół staka żetonów do kasyna. To jest naprawdę fajne.
o, proszę bardzo.
No.
Pierwszy, pierwszych dwóch V I P-ów dostanie pół staka żetonu do kasyna, gdzie można wybierać naprawdę fajne y, rzeczy, więc polecamy serdecznie.
Mm.
No i widzimy się jutro, bicki moje kochane i papatki.
Jolo.
Trzymajcie się, ludziska i papatki. Dziękuję Pawlosowi, że z nami był, że, że mi wszystko wytłumaczył, bo jestem tempa dupa i, i, i ja, ja, ja nie ogarniam niczego o serwerach, ale na szczęście mam tutaj swój mózg, tak, to jest mój mózg, tak, to tutaj.
Eee, nie ma sprawy. E, ty, ty jesteś mózgiem, tak? A czy oprzesz się...
Nie, ja jestem ciałem, ty jesteś mózgiem.
Ej, to, to jest mój, moja moc mózgu.
No i żeś mnie zabił! No i, no i no koniec, koniec, do widzenia, widzimy się jutro o czternastej. Papatki.
Bajo.